Byliśmy w fatalnej sytuacji, jeżeli chodzi o zdobycz punktową od dłuższego okresu czasu i jakoś ten mecz derbowy tak przeszedł obok tych wszystkich emocji, bo była kolejna porażka, która gdyby powodowała, że, że oddalamy się od tego celu, od tego wszystkiego i nie było tej otoczki, że to jest tak bardzo ważny mecz ze względu na derby. To był jeden z kolejnych takich meczy. Nie było powiedzmy takiej wartości mentalnej, jak powiedzmy są teraz te derby, gdzie jesteśmy bardzo blisko celu. Powiem szczerze, że te, które, w których nie grałem, pierwszy na rundzie wiosennej tamtego roku, to wynik cztery trzy.
Na trybunach wtedy.
Bardzo fajny mecz i piłkarski, i dla, dla, tak, dla, dla kibiców przede wszystkim.
Dramaturgia była wielka, nie?
Dwa razy przegrywaliśmy i w dziewięćdziesiątej minucie wyciągnęliśmy z gardła dwa punkty przeciwnikowi w meczu derbowym. Wielka radość, wielka feta. Naprawdę wydaje mi się, że to były takie derby z prawdziwego zdarzenia, bo i była walka, zaangażowanie i dużo bramek, co się rzadko zdarza w meczach, w pojedynkach derbowych.
Ja rozumiem, że wtedy o wiele bardziej się denerwowałeś niż <laughs> normalnie na wojsku byś był.
No na pewno, na pewno zawodnik, który nawet siedzi na ławce, inaczej to przeżywa, bo ma tą szansę wybiec na boisko i, i analizując poczynienia na, na boisku przez ten do tego czasu, gdzie nie grał, może w jakiś sposób wpłynąć na wynik meczu. Natomiast ja nie byłem w stanie, nie byłem w protokole meczowym, miałem kontuzję wtedy, także no, w, tylko mentalnie mogłem w jakiś sposób starać się pomóc.
No to może to, mental, to mentalne wspieranie akurat pomogło i przeważyło szalę na cztery trzy.
To, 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 to w takim razie wszystko wskazuje na to, że w tym meczu też powinienem usiąść na trybunach i mamy pewne trzy punkty. No ale to tak żartem, ale, ale wydaje mi się, że zawodnik każdy lubi decydować o losach meczu na boisku, a, a nie przy, siedzieć czy po prostu trzymając kciuki albo podejmując decyzję, nie, nie wkładając wysiłku fizycznego.
<laughs> Żartem. Siedzieć.
Mówienie takie coś, że nigdy nie patrzy się na, na przeciwnika, czy powiedzmy na to, co się wydarzy, to wydaje mi się, że to jest takie, takie y, fałszywe podejście, bo jakby nie było, y, są media, są y, najbliższe osoby, które też to przeżywają, y, wyniki y, drużyny, w której się gra i wyniki przeciwnika, także cały czas się to słyszy. Natomiast y, na pewno są jakieś spekulacje, ale, ale jeżeli już jest na rozgrzewce czy przy, w dniu meczu, to naprawdę proszę uwierzyć, że, że zawodnik nie myśli za bardzo o tym, tylko myśli, żeby jak najlepiej spełnić swoje zadania na boisku, a potem to się wszystko ułoży po, pomyśli, jeżeli się dobrą, dobrą, dobrą pracę wykonało, bo tak do nas, od nas wszystko zależy, no, mamy tą stratę do, do, te, do floty, ale mecz mamy z flotą, także to jest decydujące. Jeżeli by tego meczu nie było, no to na pewno by od nas wszystko nie zależało. Także są jakieś spekulacje, natomiast podczas już odprawy czy w dniu meczu nie ma jakiejkolwiek rozmowy na te tematy. Widać jakieś tam Każdy przeżywa na swój sposób ten mecz, koncentruje się w, we własny sposób, właśnie sam się motywuje, ma swoje sposoby czy swoje metody i nikomu to nie przeszkadza i nie rozpraszamy się jakimikolwiek dywagacjami w dniu meczu, jakie tam są wyniki, czy, czy kto z kim gra. Chcemy się zrewanżować, a automatycznie drugim takim aspektem jest to, że to przybliży nas do, do tego celu, no bo za, za tydzień już, powiedzmy sobie szczerze, będzie wiele, wiele znaków zapytania już rozwianych, także zobaczymy, co będzie.